Witajcie widzowie w pierwszym oficjalnym takim odcinku maratonu świątecznego. Wszystko tutaj już uzdobiłem, śnieg tu pada, no i pięknie, mam nadzieję, że zaczniemy ten maraton tutaj no, od ładnego przywitania i ładnych oczywiście wyświetleń, ładnych lajków, żeby po prostu, żebyście zostawili tę łapkę do góry i subskrypcję. Ale teraz podsumujemy sobie dzień trzeci Mistrzostw Świata Brawl Stars. A więc zwyciężyli, no Crazy Raccoon, ale dobra, najpierw wszystkie wyniki. SK Gaming z Replay Totem aż 3-0 wygrało, pogromiło Replay Totem, więc to na Replay Totem naprawdę formy brak na tych Mistrzostwach Świata, ale rok temu też nie mieli jakiejś bardzo dobrej formy. Okej, no więc tutaj był taki malutki pogrom, ale ja się tego spodziewałem, bo SK Gaming naprawdę było w gazie na tych mistrzostwach. Naprawdę w mocnym gazie rozwalili dużo ekip, no ale jak widać nie zostali mistrzami, więc jednak nie byli ci najlepszymi. No więc no oni nimi nie byli. A więc tutaj kolejny meczyk, czyli to była gra Crazy Raccoon, czyli mistrzami świata, i STMN, czyli Crazy Raccoon tutaj 3-0 pewnie z STMN wygrywa. Więc no jak na mistrza świata przystało, Crazy Raccoon wygrywa z STMN, więc no naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Następnym meczem to był już tak naprawdę trzeci pojedynek i to był bardzo zaskakujący pojedynek. Akurat mówiąc, że tutaj spodziewałem się w tym pojedynku naprawdę innego scenariuszu, powiem wam, ale no tak się wydarzyło, że tutaj to Rivinat zwyciężyło nad Load i to było bardzo dziwne. Ja myślałem, że tu jednak Load wygra, ale Rivinat naprawdę dobrze pokazało się na tym turnieju, bo doszli aż do półfinału. No ale no jeśli tak dobrze gra, taka drużyna w ogóle dobrze gra, no to wam powiem, naprawdę spoko. No i zawodnicy z Brazylii, czyli z Load, no niestety odpadli, ale też doszli dość daleko, czyli do trzeciego dnia. I teraz no niefajny mecz dla Polaków. Następny mecz będzie naprawdę niefajny dla Polaków, ponieważ Foot Esport przegrało z Humble 3-0. Foot Esport zostało zmiażdżone przez Humble. No praktycznie nie mieliśmy nic do mowy, tylko kilka tam pojedynczych momentów było dla nas dobre. Jeden czy tam dwa mecze były dla nas dobre, które wygrywaliśmy. Tam na tym Rico trochę działaliśmy, ale no naprawdę no nie mieliśmy nic do mówienia. Nie Humble nas zmiażdżyło. No a w finale już nie pokazali się z tak dobrej strony.
Więc no niestety, no widzowie, smutno trochę, że FUT Esport tak pożegnało się z turniejem. No jednak taka porażka 3-0 musi boleć. Więc no niestety, i tutaj mi predykcja nie weszła tak samo tam na load, nie? Więc tylko dwie predykcje mi dzisiaj weszły, więc słabiutko ogólnie. No niestety, widzowie, czasami i tak bywa. No ale dobra, teraz przejdziemy do półfinałów i naprawdę w tym dniu były to bardzo zaskakujące meczyki. Naprawdę powiem wam, że no było grubo w tym dniu trzecim. Naprawdę opłacało się oglądać. Dobra, teraz półfinał, a więc SK Gaming z Crazy Raccoon. No i SK Gaming, byli oni najlepsi na turnieju, ale Crazy Raccoon no pokonało ich. Crazy Raccoon pokonało SK Gaming. Ktoś wypadają z tego turnieju. SK Gaming wypadło z turnieju po porażce 3-2 z Crazy Raccoon. No i to są mistrzowie świata, jak jeszcze raz to powiem, jeszcze kilka pewnie razy będę to mówił w tym filmie. No ale jak na mistrzostw świata przystało, nawet na takich to musieli wygrać. Okej, Humble, no i tutaj pewnie wygrało właśnie z RenTX, czyli no dość pewny mecz. No i oni zakwalifikowali się w finale tak samo jak tutaj Crazy Raccoon w tamtym meczu. No więc mamy finał Crazy Raccoon versus Humble. I kto tutaj jest zwycięzcą? Chyba jeszcze nie wiecie, uwaga. No oczywiście, że Crazy Raccoon, no już mówiłem wam to kilkakrotnie w tym filmie. No ale Crazy Raccoon zostaje mistrzem świata. Brawl Stars byli najlepsi w tym sezonie. No i co? No i gratulacje. No i naprawdę można życzyć gratulacji. No Polacy nie pokazali, znaczy pokazali się z dobrej strony, ale w tym meczu z Humble no to była porażka. Taka totalna porażka ze strony naszej tutaj polskiej reprezentacji na tym właśnie turnieju Brawl Starsem. Niestety, no Gero miał i nowy, ta spółka nie podołała Humble. No ale niestety, no bardzo ładnie w ogóle Crazy Raccoon weszło w mecz i pięknie zdominowało Humble. Symantek był zawiedziony oczywiście. A teraz pokażę wam, jak zareagowałem nawet na ten mecz.
Widzowie, mamy tutaj finał Mistrzostw Świata Brawl Stars. Crazy Raccoon prowadzi 2-0. No i no tutaj remis w setach. Jeśli Crazy Raccoon wygra, wygrywa Mistrzostwa tutaj świata. A więc oglądamy, co tutaj się wydarzy. Symantek w tamtej rundzie zrobił taki błąd i Crazy Raccoon tutaj zdobywa tego secika jednego, ale zobaczymy, jak to się dalej tutaj potoczy. Okej, no tutaj Humble jest do tyłu, bardzo prowadzone do tyłu. No i zobaczmy, tutaj Luki naprawdę na granicy, ale dobra, już odrodzone HP u każdego z Humble. No i zobaczmy, tutaj boss.
Próbuje moje zaatakować. No i udaje mu się tu trafić. No i tutaj walka jest cały czas, Humble jest zepchnięte do tyłu, całkowicie Humble jest zepchnięte. Ale Humble prowadzi w ogóle w gwiazdkach, jest, bo oni mają tą niebieską. Niebieską gwiazdkę, ale dobra, no to już jeszcze dużo czasu, to już jeszcze 30 sekund. Na tych mistrzostwach działo się naprawdę dużo w 30 sekund. A więc sprawdźmy, czy tutaj Crazy Raccoon wygra. Czy Crazy Raccoon będzie najlepszy na świecie w 2025 roku? Zobaczmy, okaże się. Teraz jest naprawdę wyrównana walka z obu stron. No i zobaczmy, czy kto tutaj wygrał. Uwaga, no na razie Humble jest spychnięte, ale Mirkreo jest tutaj niebezpiecznie i może podatakować Moja, zabity Moja, ale jest Crazy Raccoon mistrzem świata Brawl Stars. Więc Crazy Raccoon wygrywa. Co tu się wydarzyło w ogóle, widzowie? Humble zmiażdżony 3-0. Ostatnio Humble wygrało 3-0 z Crazy Raccoon i tym razem Crazy Raccoon wygrywa z Humble 3-0.
A teraz, widzowie, nie mogło się obejść bez grafiki. Najlepsi brawlerzy na rankedy możecie sobie zatrzymać. Tutaj macie nadane rangi, więc to są najlepsi brawlerzy. A to było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pa, pa.